Jeśli od dawna unikasz podwyżek cen paliw, zawsze tankując za 50 zł, w zbiorniku Twojego auta zrobiło się już prawdopodobnie niezłe bajoro. Woda, zanieczyszczenia, prawdopodobnie miało to jakiś wpływ na kondycję wtryskiwaczy, które są zanieczyszczone. Być może w komorach spalania auta wytworzył się nagar. W takiej sytuacji pomyślałbym o dodatku paliwowym, który stosowany od czasu do czasu rozwiąże większość naszych problemów. W każdym sklepie znajdziemy preparaty przeznaczone zarówno do silników benzynowych, jak i do samochodów z silnikami wysokoprężnymi. I mogą być to preparaty ogólnego zastosowania, jak te, czyli one zarówno czyszczą układ paliwowy, jak i usuwają wodę, one czyszczą komorę spalania, robią różne rzeczy, wszystkiego po trochu. I tego rodzaju preparaty możemy w zasadzie stosować do każdego tankowania, możemy stosować co jakiś czas. Jeśli nie mamy jakiegoś problemu z samochodem, to możemy w ogóle z nich zrezygnować. Jeśli mamy wrażenie, że zimą, szczególnie zimą, nasz układ paliwowy zatyka się, to znaczy, że być może w benzynie znalazła się woda, która ma tam prawo znaleźć się, szczególnie gdy robi się raz ciepło, raz zimno, gdy wjeżdżamy do ciepłego garażu, potem wyjeżdżamy na mróz, ta woda się skrapla po prostu na ściankach zbiornika i przy silnym mrozie może zamarznąć. W takiej sytuacji warto ją usunąć, na przykład preparatem do usuwania wody. Jeżeli mamy wrażenie, że silnik nierówno pracuje na wolnych obrotach, być może zanieczyszczone są wtryskiwacze i wtedy może pomóc preparat do czyszczenia wtryskiwaczy. To są środki po kilkanaście złotych, aczkolwiek widzę to na półce także preparat do całkowitego oczyszczania systemu paliwowego i on kosztuje 100 zł. On ma zregenerować tak naprawdę i wtryskiwacze, i pompę paliwową, i zbiornik paliwa, przy czym jest to już spory wydatek. Natomiast z całą pewnością zimą powinni zainteresować się dodatkami paliwowymi posiadacze silników diesla. W niskich temperaturach może się zdarzyć, każdy właściwie się z tym spotkał, jeśli ma taki samochód od dłuższego czasu, że przy minus 20, przy minus 25 stopniach Celsjusza olej traci swoje właściwości, olej napędowy. Z niego wytrąca się parafina, która zatyka bardzo łatwo filtr paliwa i w zasadzie w takiej sytuacji dalej nie pojedziemy. Możemy w takiej sytuacji zastosować depresator. To jest taki środek, który o kilka stopni Celsjusza poprawia odporność na mróz oleju napędowego. To jest preparat, który kosztuje 30 zł i wystarcza na 500 litrów oleju napędowego, czyli z grubsza na 10 tankowań auta osobowego. Mamy w zasadzie szereg takich preparatów, tu jest podobny.
I on wystarcza na 600 litrów, a kosztuje zaledwie 14 zł, także nie jest to duży wydatek. Możemy też wziąć coś droższego. To jest preparat, który co prawda kosztuje także 14 zł, ale wystarcza tylko na raz. Uwaga, takie preparaty nazywane są w różny sposób. Albo są to dodatki do diesla z antyżelem, albo są to dodatki przeciwparafinowe, albo są to depresatory. To jest tak naprawdę dokładnie to samo. I właściwie nie ma większego znaczenia, na jaki preparat się zdecydujemy. Ważne, żeby nalać go do zbiornika, zanim zrobi się naprawdę zimno. Jeśli już olej napędowy zgęstniał, to właściwie jest za późno. Kolejna rzecz to samochody zasilane gazem. Tu mamy dokładnie taką samą sytuację, jakbyśmy tankowali zawsze za 50 zł, czyli zbiornik jest prawie zawsze pusty, a jeśli nawet nie jest, to kilkadziesiąt litrów paliwa wozimy przez bardzo długi czas. W tym czasie w zbiorniku gromadzi się woda i to jest największy problem. I w związku z tym warto zastanowić się nad dodawaniem dodatku paliwowego do każdego tankowania. Może to być na przykład dodatek z napisem LPG, ale może być to też zwykły dodatek paliwowy do silników benzynowych. Mam duże podejrzenia, że te preparaty są bardzo podobne, o ile nawet nie takie same. Przy czym producenci, żeby ułatwić kierowcom wybór, po prostu napiszą na niektórych dodatkach LPG i to ma ich przekonać, że to jest właściwy preparat. Tak naprawdę dowolny dodatek usuwający wodę, kondycjonujący w jakiś sposób układ paliwowy będzie dobry. I tutaj warto pamiętać, żeby jednak mieć w zbiorniku co najmniej pół baku, żeby nie wozić 5 litrów, bo im mniej paliwa w zbiorniku, tym większa szansa, że ono się zanieczyści. Jeśli chcemy zabezpieczyć olej napędowy przed krzepnięciem w niskich temperaturach, powinniśmy dolewać do niego depresator zawsze przy tankowaniu. Paliwo podawane przez dystrybutor po prostu jest cieplejsze niż temperatura otoczenia, jeśli na zewnątrz jest minus 20 stopni i to paliwo się nadaje do użytku. I depresator może pomóc, jeśli dodany jest do paliwa, które jest płynne, z którego jeszcze nie wytrąciła się parafina. Jeśli parafina się wytrąci, no to najpierw musi być samochód i tak ogrzany, paliwo musi się ogrzać, musi wrócić do stanu nadającego się do użytku i dopiero wtedy depresator zacznie działać. Także najlepiej, jeśli to zrobimy przy tankowaniu. Jeżeli chodzi o samochody benzynowe, nie jest to aż tak istotne. Tak naprawdę możemy dodawać dodatki w dowolnym momencie, byle zbiornik nie był pusty. W nim musi być jednak 30-40 litrów paliwa, żeby ten preparat nie był zbyt skondensowany. Ale jeśli chodzi o samochody dieslowskie, jest bardzo ważne przy tankowaniu.